Dzień dobry. W tej lekcji poznasz funkcjonalność flip-flop, czyli jednym przyciskiem włączenie lub wyłączenie danego elementu wykonawczego, na przykład światełka. My tutaj wykorzystamy taśmę i to zagadnienie można zrealizować na kilka sposobów. Jeden ze sposobów to użycie zboczy, wykrycie zbocza tak naprawdę. Więc jak to będzie działać? Zobacz. Położę produkt na taśmie, wciskam start, taśma rusza, wciskam ponownie start, taśma się zatrzymuje. Czyli jednym przyciskiem mogę uruchomić taśmę i też zatrzymać. Przejdźmy do treści zadania. Czyli w tym zadaniu wykorzystamy dwa moduły. Moduł do wykrywania zbocza, czyli wykryjemy zbocze dla przycisku start. No i sterowanie taśmy zrobimy w funkcji FC Conveyor. Wykorzystamy przerzutnik SR. No i też przetestujemy, czy to działa i zwrócimy uwagę na jedną kluczową rzecz przy pisaniu tego kodu programu, ponieważ to zadanie też jest często dawane przez pracodawców na rozmowach kwalifikacyjnych, więc zobaczysz, jak można to rozwiązać. Jeden ze sposobów oczywiście. Więc przejdźmy do TIA Portal. Przygotujemy sobie dwie zmienne. Tak jak mamy w treści zadania, mamy przycisk Start, więc dla tego przycisku wykryjemy zbocza. Czyli przechodzimy do PLC Tags, do Memory Flag. No i tutaj przygotowujemy sobie zmienną, która będzie pamiętała poprzedni stan sygnału, czyli znowu M, przedrostek pamięci, last state, start. No i tutaj zbocze pozytywne wykryjemy, czyli zmianę stanu z niskiego na wysoki, czyli moment wciśnięcia przycisku start. Przycisk start jest styk NO, czyli jako pierwsze pojawia się zbocze pozytywne. No i tutaj będziemy chcieli włączyć taśmę lub wyłączyć zgodnie z treścią zadania cyklicznie w momencie aktywacji, czyli w momencie wciśnięcia. Dlatego wykrywamy zbocze, czy wykryjemy za chwilę zbocze pozytywne. Dlatego taką zmienną tutaj tworzymy.
No i tutaj możemy M35.0 wykorzystać. No i druga zmienna M podkreślik one shot na przycisku start zbocze pozytywne. No i kolejna komórka M35.1. Więc mamy przygotowane zmienne. Dalej przechodzimy do wykrycia zbocza dla przycisku start, czyli program blocks. No i tutaj mamy dwa moduły z poprzedniej lekcji, więc funkcje FC zostają, już są utworzone. Napiszemy tylko kod programu, czyli dodajemy instrukcję, wybieramy instrukcję P, positive, wykrywamy zbocze pozytywne. Na górze jaki sygnał, czyli przycisk start, na dole M last state. No i tutaj mamy dwie zmienne dla czujnika i dla przycisku start, więc tutaj chwila koncentracji, żeby wybrać poprawną zmienną, bo tutaj najczęściej są pomyłki, jeżeli mamy już więcej zmiennych, tak jak w tym momencie. No i zapis informacji, czy zbocze się pojawiło, czyli komórka M, one shot. No i tutaj start positive. Więc mamy strukturę wykrycia zbocza, dalej taka sama. To zostało przygotowane. Możemy przejść dalej do funkcji FC Conveyor i tutaj napiszemy sterowanie. Czyli jednym przyciskiem chcemy uruchomić taśmę, czyli moment wciśnięcia taśma rusza. Puszczamy przycisk start, taśma dalej jedzie. Jeżeli wciśniemy ponownie, taśma się zatrzyma. Puszczamy przycisk start, taśma jest wyłączona, no i ponowne wciśnięcie przycisku start powoduje, że taśma znowu rusza. Więc tak cyklicznie, zgodnie z treścią zadania. Więc tutaj przerzutnik SR. No i napiszemy to w ten sposób, który jest najczęściej spotykany, jeżeli takie zadanie rozwiązuje początkujący programista. Czyli tutaj pojawia się DQ forward. No i warunki na włączenie, czyli jeżeli taśma tutaj, nie taśma, tylko przycisk tak naprawdę, a w naszym wypadku one shot, czyli jeżeli pojawia się zbocze, No i tutaj, jeżeli taśma jest wyłączona, DQ forward, no to wtedy taśma powinna ruszyć. No i warunki na wyłączenie, czyli jeżeli pojawi się one shot od przycisku start i taśma jest uruchomiona, DQ forward, no to wtedy taśma powinna się wyłączyć. No i pamiętamy oczywiście o zabezpieczeniu. Jeżeli DQ backward jest w stanie wysokim, no to taśma powinna być od razu wyłączona. No i jeszcze factory running. Więc poza tymi dodatkowymi elementami na wyłączenie, najczęściej kod programu, jaki można spotkać u początkujących programistów, jest taki. No i pytanie do Ciebie, czy to zadziała, czy nie zadziała. Zastanów się. Kolejny etap oczywiście to wywołanie funkcji, czyli w bloku OB1. Wywołanie funkcji, więc te funkcje są już tutaj wywołane. Mamy dwa bloki i te dwa bloki są wywołane. Więc kolejny krok to oczywiście wgranie do sterownika. Projekt mamy zapisany. Load. No i sprawdźmy, czy taśma ruszy, czyli aktywując przycisk Start, taśma powinna się włączyć. Nie włączyła się. Więc zobaczmy na podglądzie, czyli włączając okularki, kod programu jest wykonywany, zbocze jest wykryte, więc to jest poprawnie. No i tutaj problem tkwi w funkcji FC Conveyor. Po włączeniu okularków oczywiście i ponownym wciśnięciu przycisku Start, no tutaj niestety nic nie zobaczymy. Zbocze się pojawia, tylko że go nie widzimy, ponieważ jest to czas około 1 milisekundy w naszym wypadku przy naszym kodzie programu. Więc dlaczego taśma nie chce ruszyć? Jakie są przyczyny, że nie chce to działać?
Zakładając, że taśma nie działa, tak jak w naszej sytuacji, to tak naprawdę w tym samym momencie, gdy pojawia się zbocze, czyli jeżeli ten warunek jest spełniony, widzimy, że ten warunek też jest spełniony, więc cały AND jest spełniony, to ta komórka pamięci zostanie włączona. Tylko że sterownik jako kolejne zadanie, które realizuje, to realizuje gałąź R. Czyli jeżeli jesteśmy w cyklu, gdzie te zbocze się pojawiło, czyli zakładamy, że w tym momencie, gdy to analizujemy, ten warunek jest spełniony, to ten warunek też jest spełniony. Czyli ten AND jest spełniony, czyli tak naprawdę parę nano czy mikrosekund później ta komórka zostanie wyłączona. Czyli tak naprawdę w tym samym cyklu zostanie i włączona, i wyłączona. Więc to jest właśnie ta przyczyna. Czyli co zrobić, żeby ten kod programu działał? Trzeba dodać jeszcze jedną komórkę pomocniczą, żeby ominąć spełnienie tego warunku w tym samym cyklu. Więc możemy tutaj użyć komórki MQ forward, czyli zapiszemy informację do pomocniczej komórki pamięci i w kolejnym networku sprawdzimy, czy ta komórka jest w stanie wysokim, czyli MQ forward. Jeżeli ta komórka jest w stanie wysokim, no to taśma może ruszyć. Czyli dopiero tutaj zapis do DQ forward. No i dalej programujemy sterownik, czyli zapisujemy program. Ok, więc sprawdźmy teraz, czy taśma ruszy, jeżeli aktywuję przycisk Start, czyli położę produkt na taśmie, wciskam Start, taśma rusza, wciskam ponownie Start, taśma się zatrzymuje. Czyli jednym przyciskiem mogę uruchomić taśmę i też zatrzymać. Więc to jest właśnie funkcjonalność flip-flop, tak zwana. No i tutaj patrząc na kod programu i analizując ten kod programu i nawet gdy taśma zostanie uruchomiona jeszcze raz, Więc tutaj warunki, jak widzimy, to się przełącza, ale kiedy się pojawia zbocze, czy te zbocze się pojawia, no tego nie widzimy. Więc to jest właśnie ta trudność odnośnie zboczy. Więc też ważna zasada, jeżeli coś się da zrobić bez zboczy, no to robimy bez zboczy. No tutaj akurat tego zadania się nie da zrobić, więc dlatego funkcjonalność wykrywania zboczy jest potrzebna, warto ją znać. No i tutaj właśnie została wykorzystana. No i widzimy problemy, jakie tutaj się pojawiają, na co zwracać uwagę. I jeszcze jedna istotna rzecz to cykl pracy sterownika. Więc tutaj bardzo ważne, żebyś zapamiętał, że sterownik wykonuje wszystko po kolei, każdą linijkę kodu, każdy warunek. Na tą chwilę oczywiście, bo są od tego wyjątki, można to trochę inaczej zrobić, ale na tą chwilę z tym, co tutaj poznałeś, sterownik wykonuje wszystko po kolei i w większości wypadków, ponad 90% sytuacji, tak jest również w aplikacjach przemysłowych, to co jest w fabrykach. Jeżeli chcesz poznać inne sytuacje, na co zwracać uwagę przy programowaniu, dobre praktyki programowania, przykłady, kurs Chcę zostać programistą PLC jest dla Ciebie. Wszystkie ważne zagadnienia dla osób początkujących są zawarte w tym kursie. Dziękuję za obejrzenie tego nagrania i zapraszam do kolejnych lekcji. Pozdrawiam, Tomasz Gilewski.